Witajcie, ziomeczki, ja jestem Maciek, to kolejny odcinek z kwadratowej, to pierwszy odcinek z kwadratowej masakry, serwer dla początkujących youtuberów.
A dużo tam dzieci chodzi?
Dzisiaj, wiele tu jest gra, idziemy.
Więcej niż w szkole.
To dla początkujących youtuberów, IP dostaniecie w opisie na dzień 6 youtuberami, to wam dam. Grajcie. Idziemy się walczyć. Kto tu umrze, ten dostaje bana na kilka godzin. Jak umrze, to zmieniam się w inny serwer, żadny zakres.
Ty z mamą to ciasto robiłeś, tak? Jak to robisz?
To idziemy powalczyć, ziomeczki. Zobaczymy, kto jest polski. What the... Polski banan. Ja.
Bardzo mi te ziemniaki na balkonie chyba. Zobaczycie, ile tam ostatnio.
A kiedy?
Nie zamrozi, to nie zmarzną. A po co piłkę bierzesz?
Więc szukamy jakiejś
Bo żeby się nie zostało piłka i zadzwoni pod do rowerem. No to idziemy, Maciek, cześć, chodźcie
walki, to
Chodź, Maciek, zamknąć drzwi.
zamknij.
dobra.
Chodź szybciutko, bo...
Ja chciałem pierwszy spać. Ja pierwszy tu spałem. O jej. Haha. Albo nie piszę. Wbijam. Akurat noc się stała. A jest. Polski banan. Wow, polski banan. Jaki fel. Polski banan. Jej, jutro obietniemy sobie świat. Teraz sobie zrobię F5. Według mnie nikt nie chodzi. Kurde, czemu nikt nie walczy? Może wbiłem na wertes.pl, ale nie, to miała być kwadratowa masakra i koniec kropka. Joj. Okej, ma. Oberwał mojego drewnianego miecza. Kurde. What? Co to kurde? Ole, ole, ole. Patrz, unikł. O. A tym ziomkiem? A, to mam w Enderchestie. Dlaczego? Mam nadzieję, że tam ten odcinek podobał wam się z wiecie, z Minecraft macie na Xboxie, bo będę smutny jak nie. Bo jestem początkującym youtuberem, dlatego wszystko źle wychodzi na pewno. Mam koks jabłuszka. Taki ten.
Ła, dobra, jadę na klepę. Deathmatch. Aleluja. A może wam pokażę na odcinku IP. O, dobra, IP do kwadratowej masakry. Dusz tą. Robię cięcie, żebyście nie widzieli mojego. Z powrotem. Ło! Ło! Ole, może polecimy gdzieś sobie daleko. To tak myśli, łapka w górę. Albo żartuję. Czapisi. Jej, mam mięso. Zobaczymy, czy mnie walnie. Zobaczymy, czy mnie ucieszy. Cześć. Zostanie pana. To mówię pan śmietanka. Teraz. Hej. <gasps> Wiedziałem, wiedziałem, debil. Ostatnie serduszko. Tej tamanio fat. Nie piszcie szaleństwa na czacie. Dobra. To jest około IP serwera. Ja się nogi. Nie mam dalej. Bo ja jestem 9-latkiem, po jutrze mam urodziny. To jest jutro. Wiecie czemu? Bo 20, nie, bo 23 jest poniedziałek, ja idę do szkoły, wszyscy pracują i <coughs> jestem na drogę. Napisz tylko, ja to nagrywam od...
Pa, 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 pa. I know, fuck you. Oh my god, powiedziałam to. Alleluja. Chrońcie mnie. Alleluja. Chronią mnie. Jej, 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 jej. Teraz odcinek będzie 10 minut. Jest to albo i krócej. Dobra. Jeśli rozumiecie już kwadratową masakrę, pamiętajcie. Ja to nie załapał IP, będzie też jeszcze raz w opisie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.